Uzyskaj dofinansowanie do szkoleń, kursów i studiów podyplomowych w ramach projektu Nowoczesne Kadry Dolnego Śląska System finansowania usług rozwojowych dla mieszkańców subregionu wałbrzyskiego realizowanego przez Agencję Rozwoju Regionalnego AGROREG S A w Nowej Rudzie. Kto może uzyskać dofinansowanie? Dofinansowanie mogą uzyskać osoby zamieszkujące subregion wałbrzyski obejmujący powiat dzierżoniowski, kłodzki, świdnicki, ząbkowicki, wałbrzyski i miasto Wałbrzych. Z możliwości ubiegania się o dofinansowanie wykluczone są osoby prowadzące działalność gospodarczą lub oświatową. Na jakie szkolenia można uzyskać dofinansowanie? Dofinansowanie można uzyskać na dowolne szkolenie, kurs czy studia podyplomowe mające wpływ na rozwój kompetencji bądź kwalifikacji poprzez realizację usług rozwojowych z wykorzystaniem bazy usług rozwojowych. Projekt ma wspierać uczenie się przez całe życie i rozwijanie umiejętności w zakresie przedsiębiorczości i mobilności zawodowej. Udział w projekcie ma ułatwić zmianę ścieżki kariery zawodowej i wesprzeć mobilność zawodową mieszkańców subregionu wałbrzyskiego. Czym jest baza usług rozwojowych? Baza usług rozwojowych, czyli B U R, jest największą platformą szkoleniową w kraju, w której znajduje się bogata oferta szkoleń, doradztwa biznesowego, warsztatów, kursów zawodowych, studiów podyplomowych, coachingu i mentoringu. To ogólnodostępny, darmowy rejestr oferujący usługi szkoleniowe i doradcze z europejskim dofinansowaniem. Dzięki bazie dostępnej na stronie internetowej usługi rozwojowe kropka parp kropka gov kropka pl możesz kontynuować edukację, poszerzać wiedzę, nabywać kompetencje oraz zdobywać kwalifikacje. Na jakie dofinansowanie możesz liczyć? Możesz uzyskać dofinansowanie w formie refundacji na poziomie osiemdziesiąt procent do realizowanych za pośrednictwem bazy usług rozwojowych usług rozwojowych, przede wszystkim szkoleniowych. Możliwe jest zwiększenie dofinansowania do dziewięćdziesięciu procent dla osób znajdujących się w trudnej sytuacji na rynku pracy, to jest osób bezrobotnych, osób biernych zawodowo. Maksymalna wartość usługi rozwojowej usług rozwojowych dla jednej osoby dorosłej korzystającej ze wsparcia nie przekracza kwoty dziesięciu tysięcy polskich złotych brutto, z wkładem własnym uczestnika. Jak wziąć udział w projekcie i uzyskać dofinansowanie? Krok pierwszy. Znajdź interesujące Cię szkolenie, kurs czy studia podyplomowe na stronie internetowej bazy usług rozwojowych usługi rozwojowe kropka parp kropka gov kropka pl. Krok drugi. Złóż formularz zgłoszeniowy w systemie operatora w trakcie naboru poprzez naszą stronę internetową w kropka agroreg kropka com kropka pl. Rekrutacja do projektu prowadzona będzie równomiernie przez cały okres realizacji projektu poprzez organizację naborów uczestników do projektu. Nabory będą ogłaszane nie rzadziej niż raz na trzy miesiące. System umożliwi złożenie formularza podpisanego zarówno podpisem kwalifikowalnym, profilem zaufanym lub podpisem osobistym.
Ważna informacja. Jeżeli jesteś osobą pracującą, musisz uzyskać zaświadczenie z ZUS zawierające informacje o objęciu ubezpieczeniami społecznymi z tytułu zatrudnienia oraz informację, że nie podlegasz ubezpieczeniom z tytułu prowadzonej działalności gospodarczej. Brak tych informacji będzie skutkować odrzuceniem formularza zgłoszeniowego. Krok trzeci. Podpisz umowę o przyznaniu wsparcia. Uczestnik może skorzystać tylko raz ze wsparcia w ramach projektu. Oznacza to, że uczestnik może zrealizować jedną umowę o przyznaniu wsparcia u wszystkich operatorów realizujących działanie osiem dwa na terenie województwa dolnośląskiego. W ramach jednej umowy o przyznaniu wsparcia uczestnik może wybrać więcej niż jedną usługę szkoleniową, korzystając z B U R, Baza Usług Rozwojowych. Krok czwarty. Zarejestruj się w bazie usług rozwojowych i zapisz się na szkolenie z dofinansowaniem. Krok piąty. Zrealizuj i rozlicz wybrane usługi szkoleniowe. Uczestnik projektu składa w terminie czternastu dni od dnia zakończenia realizacji usługi rozwojowej wniosek o rozliczenie za pośrednictwem systemu operatora. Krok szósty. Otrzymaj dofinansowanie w formie refundacji. W ciągu czternastu dni od dnia zaakceptowania wniosku o rozliczenie przekażemy uczestnikowi projektu środki finansowe w formie przelewu. Gdzie znajdę szczegółowe informacje o projekcie? Szczegółowe informacje o projekcie są dostępne na stronie internetowej Agencji Rozwoju Regionalnego AGROREG S A w Nowej Rudzie w kropka agroreg kropka com kropka p l. Nasi doradcy są dostępni pod numerami telefonów siedemdziesiąt cztery osiemset siedemdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt siedem czterdzieści siedem oraz siedemdziesiąt cztery osiemset siedemdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt siedem czterdzieści pięć. Projekt realizowany w ramach priorytetu numer osiem Fundusze Europejskie dla Edukacji na Dolnym Śląsku. Działanie osiem dwa Uczenie się przez całe życie. Typ projektów osiem dwa A Kształcenie osób dorosłych z wykorzystaniem B U R w ramach programu Fundusze Europejskie dla Dolnego Śląska dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego współfinansowanego ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego Plus. Dowiedz się więcej i rozwijaj swoje kwalifikacje.